Hej, witam was, przed nami Long War i kolejna nasza przygoda. Z tej strony Gal i jedziemy na kolejną misję. Misja, której chyba najbardziej nie lubię z misji Exalt 34 i ewakuacja agenta.
We are confident that you'll handle this matter with discretion.
Jak ja to... No jak dostanę dobrą mapę, to jeszcze fajnie, prawda? Jak może są przekaźniki blisko, nie trzeba ryzykować, to wtedy jest...
Touching down.
No można grać to, ale jeżeli są...
We're moving on an Exalt cell working from within Egypt. Strike One is tasked with securing the area for our operative while they retrieve the Exalt data.
O Jezus, chyba jedna z najgorszych map, jaka mogła nam się trafić. No dobrze, no dobrze, no dobrze. Zastanawiam się, czy nie zagrać kiedyś tej misji tak jak piszą na forach. Czyli grać ją ponad godzinę. Na początku czekać do ustanej śmierci, aż wszystkie posiłki egzaltów się pojawią. Wyczyścić ich.
The covert operative we deployed was interrupted by Exalt forces while attempting to gather intel from an Exalt communications relay.
A dopiero później jak się... I ruszać tak bardzo powolutku, tak powolutku, powolutku, pojedynczo te grupki czyścić.
If our operative is going to finish the job, Strike One will have to protect them while they hack the remaining arrays.
Okej.
The operative must survive if we have any hope of retrieving that data.
Tu u góry.
Objectives updated.
Aż kurde, no niedobrze. Niedobry ten układ.
Okay.
No dobra.
Wypatruję wroga!
No właśnie. Oni się aktywowali obydwie te grupki? Aha, aktywowali się niestety.
Wen haben wir denn da?
Też nie mam run and gun. Bo ten mój żołnierz prawdopodobnie... Tak, prawdopodobnie by dobiegł, widzicie, do tego. Nawet na pewno. Ale niestety run and gun nie mam.
Verstanden. Unterwegs.
Muszę spróbować to tak zrobić.
Our operative is ready to hack one of the Exalt relays, Commander. We just have to activate it and that data will be ours.
Skupmy się na tych z tej strony. Gdzie jest mój... Tu jest kowal. To nie ma low profile.
Już się za to biorę.
Czy byś kogoś widział? Jednego widzisz, ale nie możesz do niego strzelić. W ogóle on tak stoi, że jak tam moi żołnierze byli w stanie go... Czemu ty w niego nie możesz strzelić? A możesz. No to spróbuj. 77. O kurde. Adrenalina, czyli on ma te geny z adrenaliną.
Czy stąd będziesz go widział?
I'm rolling.
Raczej nie. A widzisz go? Pokażcie mi, co on ma. Suppression i adrenalinę. A, czyli on tak za dużo tego nie ma nawet, tych umiejętności. Teoretycznie nie powinieneś go zabić. A w praktyce...
See you in hell.
A w praktyce go zabiłeś. Dziwne.
Już idę. Rozkaz.
Dobra.
Żaden się nie prześlizgnie.
Dwa Overwatche i czekamy.
Additional contacts are inbound on Strike One's current position, Commander.
O kurde. Niedobrze. Jeszcze jeden Overwatch. Oż kurde. No niedobrze. No ale przynajmniej
We've successfully hacked the relay, Commander, while also disrupting Exalt's communication system.
mogę ten przełącznik przełączyć, przekaźnik przełączyć.
We'll need to keep looking for any nearby relays to get the remaining data.
Skoczyć tutaj, ściągając na siebie Overwatche. Aha, nie, bo jak ja włączyłem ten przekaźnik, to oni stracili Overwatche. Fajnie. Fajnie. Dobra, ej, to wiecie co, jest może szansa nawet na zrobienie tej misji.
Tak jest.
Czy ty stąd będziesz go widział? Nie, nie widzisz go. Nie no, wiecie co, dobiegniecie w następnej turze.
Już tam idę.
Stąd będziesz go widział. Ja w ogóle apteczkę wziąłem na tę misję.
Heading out.
Bez sensu. Aha, nikt nikogo nie widzi, no pewnie.
Ruszam.
Najgorsze to jest to, że chyba się źle ustawiłem, bo oni teraz mogą rzucić granata we mnie. Dobra, zaryzykujmy.
Wypatruję wroga!
Licząc na to, że nie rzucą granata. Tylko że przeładuję. Albo rakiety nie użyję. Dobra, ruszył się. No za czwórkę.
Target still up.
Mogło być lepiej. On będzie przeładowywał prawdopodobnie. Nie, wycofuje się.
Commander, we've got more hostiles closing on the AO.
Dobra, kolejnych dwóch nam tu wyskakuje. Jakiś Overwatch może? Okej. Chowek. Ej.
Poprawiam celownik, poprawiam celownik.
Chłopaki. Troszkę to spieprzyliście, nie chcę nic wam mówić.
Commander, we've recovered the last of the data. We just need to get our operative to the evac zone.
Dobiegniesz tutaj? Jeżeli dobiegniesz... A, nie dobiegniesz.
Objective updated.
Jednej kratki. Sprintu ci brakuje. Jakbyś miała sprint, pewnie byś dobiegła. No. Ty spróbuj strzelić do tamtego. Wow! 11.
Ostatnie naboje poszły w cholerę.
11.
No, spróbuj. Wy chyba dobiegniecie wszyscy, bo tego sobie nie sprawdziłem.
Już nie będziesz kozaczyć.
No nie no, myślę, że jesteście obydwoje w stanie dobiec. Ale powiem wam, że bałem się cholernie tej misji. Się okazuje, że strach ma tylko wielkie oczy.
Adjusting sights.
O kurde, to dycha. Strach ma wielkie oczy z tego...
Tracą pozycję za pozycją!
O granat, tak? Nie, apteczka. Uff. Strach ma wielkie oczy. Okazało się, że ta misja wcale nie była taka ciężka, jak mi się wydawało. Ten rakietą tylko nie strzelaj. Okej, przeładował.
Exalt has additional reinforcements moving on Strike One, Commander.
To jest problem. Dobrze, że nie włączyli się na Overwatcha. Tak, ty masz Lightning Reflex, tak? Masz Lightning Reflex i masz dosyć dużo życia, więc jeżeli są jakieś Overwatche, to ściągnij je na siebie.
Ta jest!
Okej. Jak widać na załączonym obrazku, Overwatchy brak.
Pędzę!
Wracaj do tego Scavengera. Ty również.
Already there.
I ty również.
No to biegniemy.
Został nam tylko nasz agent, który chyba jak biegnie, to nie będzie mógł strzelić.
Excellent work, Commander. The operative and our latest batch of intel are secure. We can have Strike One.
<laughs> Naprawdę? No dobra. Powiem wam, że miałem, kurde, myślałem, że tej misji to ja nie przejdę, że to będzie, kurde, jakaś nie wiadomo ciężka misja, przekaźnik był góry. Ja nie mam run and gun, więc nie mogę wyłączyć przekaźników. Wiedziałem, że aktywuję grupki jakieś, żeby tam dobiec.
I'm continually impressed by the work of our soldiers. They seem to be extremely efficient.
Jeszcze awans dostałem. Paradoks. Dobra, jak zwykle medyk. Medycy to medycy u mnie. Można zrobić bardziej ofensywnych medyków, jako żołnierzy wsparcia, ale my robimy medyków.
Intel decryption completed. Recalculating possible Exalt facility locations.
Tak jak wam mówiłem, chyba zanim zrobię skan, na skan mogę poczekać, bo to tak chciałbym to zrobić lub... Ale chyba to będzie lepsze. 9 dni. No dobrze.
I'll make sure production begins immediately.
A na skan zrobimy. O, fajnie. Jedna ciężka. Powracało mi trochę żołnierzy. Drony za ten. No nie będę sprzedawał tego, bo nie wiadomo, kiedy się to przyda. Wow, ile mi żołnierzy wróciło. Skończyły się finmeny. Coś we Foundry jest. Wow, co to jest? Restore Mystic. Medic Kick.
O, czyli to jest jakiś gadżecik dla naszych mechów, który będzie im dawał umiejętność medyczną. Również można ulepszyć nasze apteczki. Można zrobić sobie te mięśnie, które wyskakują do góry. Ok. W tym momencie tak. To by było też fajne. 5 dni. Dobra, zróbmy jeszcze to, zanim ten. Aha, jeszcze wam nie powiedziałem w poprzednim odcinku, że jeszcze nam zostaje, że można zrobić... No już kończę. Że można by było zrobić coś takiego, że kupić Arcflowera, zrobić więzienie i próbować łapać, albo nawet bez więzienia, próbować łapać obcych i sprzedawać ich plazmowe bronie. To też nie byłoby głupie. Ile w ogóle Arcflower kosztuje? Ile Arcflower kosztuje? 85. No, to jednak to trochę kosztuje. Foundry. Ile ten medic? Wow! 108? No ale to bym chciał też zrobić jak najszybciej. Kurde, czemu to wszystko jest takie drogie? Mamy jakąś misję? Nie mamy nic. Dobra, to pójdźmy do uprowadzenia.
Commander, we're tracking several reported abductions via the hologlobe. I've got the coordinates locked in.
Okej. O, żółtek wrócił. Świetnie, dawno żółtka nie miałem. Może mu damy szansę na tą misję, co wy o tym myślicie? Ile mi do awansu brakuje? O Jezus, jest dużo, to przed zrobieniem siebie mecha pewnie awansu nie dostanę. Czy ja chcę na tą misję iść? To są jakieś łatwe uprowadzenia. Może damy szansę żółtkowi. Kurde, Van Dorna już strasznie dawno nie miałem na żadnej misji. To czas go oszczędzam. I będę go oszczędzał dalej. Czy Moncjusza chcę brać na taką misję? Myślę, że nie. Że może sobie Moncjusz odpocząć, wezmę sobie wyborową. Tak jest dosyć silny ten skład. Demon jest dość silny. Może damy któremuś z moich assaultów, bo dawno nie byli. Może Biały sobie pójść na tę misję. Apteczki. Danusia ile ma do awansu?
Dużo. No ale weźmy Danusię na tą misję. Niech zdobywa doświadczenie. Choć z drugiej strony dajmy złotemu może szansę, bo złoty chyba jest bliżej awansu, a Danusia mi się może przydać na jakąś trudniejszą misję. Bardziej, że coś spodziewam się jakiegoś terroru w najbliższym czasie. Czekajcie. Nie wziąłem tego złotego. Miałem ją wyrzucić i złotego wziąć. Dobra. Złoty ile ma do awansu? Też dużo. A reszta to weźmiemy jakiś tutaj ze spodu. White weźmiemy. Niech zdobywa doświadczenie. Jeszcze jakichś dwóch tam takich mniej doświadczonych żołnierzy. Joannę. I chyba damy jeszcze szansę może temu drugiemu snajperowi. Wojtek Piątek niech się tutaj nam zbroi. Okej, mamy w sumie trzech dobrych żołnierzy, czterech nawet takich, którzy powinni pasami poradzić na tej misji. No i czterech żołnierzy, którzy zbierają doświadczenie. No pięciu mam nawet takich w miarę żołnierzy, z czego żółtek z Ekstraliga. No i tyle. Tyle. Misja Paradoks. Wydawało mi się, że będzie bardzo ciężko, okazała się bajecznie łatwa. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć!